Znowu klasyka dziewczyny, czarno-biały zestawik, do tego jeszcze jest marynarka, którą będę zaraz zakładała. Bluzka dziewczyny, bo te bluzki przywoziłam Wam już kilka razy i za każdym razem nie zdążam Wam jej pokazać, żeby nagrać Wam roleczkę. Ale w końcu przyjechały po raz kolejny i dziewczyny, chciałam Wam tą bluzkę pokrótce opisać. Dziewczyny, dekolt do klasycznej szpiczastej fałki. Na ramionach dziewczyny mamy delikatne poduszeczki, długi rękaw, materiał dziewczyny taki lejący, satynkowy, bardzo delikatny. Bluzka jest bardzo fajna, bo dotąd dziewczyny, więc jak ją wsadzimy do środka, to nie robią nam się tutaj żadne fałdki. Ona jest w rozmiarze uniwersalnym i będzie pasowała bardzo ładnie od rozmiaru X S do rozmiaru L. I ona występuje dziewczyny w trzech kolorach, czekolada i takim szampańskim, pięknym odcieniu też, więc możecie sobie składać dziewczyny zamówienia na te bluzeczki, na te bluzeczki na sklepie online. Do tego dziewczyny spodnie, klasyka, wysoki stan, zapinane, guziczek, zameczek, kieszonki. One są tutaj w tej partii dziewczyny lekko dopasowane, lekko bardzo rozchodzą się, kloszują ku dołowi, bardzo delikatnie. To nie jest dziewczyny taki dzwon, wiecie o co chodzi. Zobaczcie, jak to pięknie one budują yy, sylwetkę. Do tego jest dziewczyny marynarka, już Wam ją zakładam, żebyście sobie zobaczyły cały garnitur yy, w zestawie, jak to pięknie wygląda. Ja Wam dziewczyny robię to w wersji eleganckiej yy, tym razem, ale podpowiadam, że tutaj bardzo ładnie będzie wyglądał moje drogie, biały t-shirt też również i białe y, takie eleganckie bardziej sneakersy i wtedy troszeczkę łamiecie elegancję tutaj tego outfitu. Zobaczcie, marynarka dziewczyny y, dwurzędowa. Y, pięknie tutaj właśnie dekoldy, czekajcie, muszę sobie o, to ułożyć. Dekoldy do serka pięknie, ładnie układają nam się pod y, marynarki. I dziewczyny, marynara w fasonie takim luźnym, na długi rękaw. Możecie odwijać sobie tutaj tą warstwę mankietu zakończoną taką skórzaną wstawką. Przepiękne dziewczyny, przepiękna marynarka, to jest jeden z moich ulubionych fasonów. Ja tą marynarkę mam już u siebie w garderobie w, kilk, w kilku kolorkach. Cały dziewczyny ten zestaw, garnitur od rozmiarku X S do X L. Rozmiarówka wypada standardowo, więc polecałabym Wam brać rozmiarek, który nosicie. Jak dziewczyny składać sobie zamówienia na tą piękną stylizację? Piszecie do mnie w wiadomościach prywatnych. Postaram się Wam wrzucić też dziewczyny online, o ile jeszcze zdążę. <laughs>